Witajcie. Tak jak mówiłem, tak też robię, czyli nagrywamy dzisiaj Q&A. Mam już wasze pytania, zaraz będziecie mieli na nie odpowiedzi. W tym roku tych pytań trochę mniej. Ostatnie Q&A jakie było, to tam musiałem to podzielić na dwa oddzielne vlogi, bo było tego sporo. Było tych pytań sporo, z racji tego w sumie też, że to było pierwsze Q&A, tutaj już jest takich niewiadomych mniej, więc i pytań jest mniej. Mam ich kilkanaście, więc to będzie fajnie w jednym vlogu wszystko zawarte. No ja dzisiaj wybrałem się, słuchajcie, z kredą granulowaną. Jak widzicie zresztą z tyłu rozsiewacz ciągany Unii. No i do 13, do 14 była ładna pogoda. Do 13 była ładna pogoda. Rozwiozłem dwa rozsiewacze. No i teraz wyjechałem z trzecim. Zaczęło padać. Tam gdzie jadę, no chmur nie widać. Może się to trochę rozpogodzi. Mocny deszcz to nie jest, no ale pada. Więc niezbyt przyjemne warunki. Ale no gdzieś tam korzystając z wolnej chwili, no właśnie lecimy z tą kredą. Za miesiąc tak naprawdę już na pełnej pewnie będziemy siali kukurydzę, więc wypadałoby już odrzucić tą kredę. Fajnie, że na przykład w tym strip-tillu u nas, jak teraz będziemy siać, to nawóz NPK czy też fosforowy będziemy podawać głównie pod korzeń wszystko, czyli tak jakby 20-25 cm w głąb gleby. I to tak naprawdę nie będzie korygować, czy to z wapnem, czy to z kredą. No z kredą i tak nie powinno korygować, nie powinno być jakiegoś konfliktu. A tym bardziej, gdzie no kreda będzie tutaj, czy tam wapno w tej górnej warstwie 10 cm gleby. Więc to jak najbardziej możemy sobie jeszcze rozwozić. Nie ma tutaj najmniejszego problemu. Ale koniec z tym gadaniem. Przechodzimy, słuchajcie, do waszych pytań. I tak, mam już to przygotowane, więc zaczynamy od pierwszego pytania, jakim jest: czy zatrudniasz jakichś pracowników? Pracownika takiego na stałe zatrudnialiśmy, ale to było około 7 lat temu. Od 7 lat nie mamy żadnego pracownika. Pracował on wyłącznie dlatego, że ja jeszcze kończyłem technikum, więc wiadomo, gdzieś tam do 15 mi nie było i co ja później zrobię? Tak naprawdę zaraz dzień się kończy, więc Nie było tak naprawdę jednej osoby na gospodarstwie, która jak ja skończyłem już szkołę, no to byłem jak najbardziej i zająłem się po prostu tym, co robił ten pracownik, tak? Chociaż w sumie pracownik, którego mieliśmy, to też tam w polu nie robił, bardziej on tutaj w naszym obejściu się zajmował, w gospodarstwie, przy trzodzie, a tato i ja gdzieś właśnie po szkole czy przy weekendzie w polu bardziej się skupialiśmy na tym polu, nie? Jeśli chodzi też o pracowników, no to zatrudniamy tylko sezonowo, na przykład w sezonie kukurydzy żniwa sobie sami tam dajemy radę we dwójkę, ale już na kukurydzy to wiadomo, już jak mogliście przy oglądaniu naszych vlogów mieć okazję zauważyć, że albo jest to mój szwagier, albo szwagier mojego taty, czyli mój wujek, więc wszystko jakby w rodzinie póki co jest ogarniane. Jak się zaczęło u was kupowanie kukurydzy i jak wam się to opłaca? No jak widać w tym roku nijak to się nie opłaca. W zeszłym roku bardzo się opłacało, w tym trochę oddamy, no trudno, to takie jest życie, taki jest biznes, bo to już można podkleić tak pod jakiś biznes. A jak się zaczęło? No zaczęło się tak, że po prostu od sąsiadów skupowaliśmy, potrzebowaliśmy po prostu tego towaru dla trzody. Też nasz towar, który jest gdzieś pewny, to sprzedajemy bez problemu do portów itp. A ten jakby od rolników, który jest różnej jakości, idzie bardziej na skarmienie. I w sumie my jakoś tak wiele nie skupujemy. Skupujemy głównie od sąsiadów i od jakichś najbliższych rolników, więc to nie jest tak, że nie wiadomo jakiej ilości, nie wiadomo jaką firmą jesteśmy. My po prostu to, co tam bez nerwów na spokoju możemy ogarnąć, to to ogarniamy i więcej się nie porywamy. Czy myślicie o skupowaniu innych płodów rolnych niż kukurydza? No skupujemy żniwa letnie, zbożowe, skupujemy jak najbardziej zboża w celach paszowych, tak? Bo potrzebujemy po prostu zboża, sami ich dużo nie mamy, więc no prostym tutaj, prostą sprawą jest to, że te zboża dokupujemy. Jakie inwestycje, remonty, zakupy planujecie na ten rok? Powiem wam tak, na ten rok to co planowaliśmy głównie, no to na razie zrobiliśmy, bo tak, ST mamy, agregat do striptilla, opryskiwacz mamy, no i te dwa remonty, które gdzieś tam już się zaczęły i o których mówiłem, czyli przeróbka tej starej chlewi na garaż, na warsztat i Wykurzenie stodoły oraz przerobienie starej chlewni na magazyn. To jeśli chodzi o remonty, to gdzieś w tym roku planujemy zrobić. I raczej to będzie tyle, jeśli chodzi o remonty, tam żadnych budynków nowych nie będziemy stawiać. Bo na razie też mamy w sumie, nie mamy po co dostawiać jakichś budynków. A jeśli chodzi o maszyny czy inwestycje, no to gdyby nie ten sezon, że te ceny poszybowały w dół, to pewnie jeszcze w tym sezonie byłaby na celowniku ładowarka teleskopowa, a jakby naprawdę te ceny się utrzymywały tak jak przy żniwach, to kto wie, może już by była myśl o kombajnie. Póki co te dwie rzeczy raczej przechodzą na przyszły sezon. Zobaczymy, jak będzie sytuacja się rozwijać. No i tam może jakieś pierdoły jeszcze, takie mniejsze inwestycje jak głębosz gdzieś tam też jest w planach, może brona mulczowa, zobaczymy. A jakieś tam inwestycje poza tym, no to raczej na razie nic tutaj nie ma w planach. Tu mam fajne pytanie. Po co siejesz kukurydzę, jak nie będzie gdzie sprzedać, bo się napasają z Ukrainy? Ukraina to nie jest, słuchajcie, cały świat, no. Nawet jeśli tej kukurydzy będzie dużo, no to obecnie kukurydza jest jednym z droższych zbóż. Jest w cenie pszenicy, nawet konsumpcyjnej, gdzie niegdzie słyszałem, więc mimo wszystko kukurydza wychodzi dalej najfajniej, przynajmniej dla nas. Więc no, siejemy po to, żeby zebrać, żeby zarobić i żeby mieć na jakieś inwestycje, na życie. Więc no, mi się wydaje, że to strasznie głupie pytanie, bo równie dobrze można powiedzieć, po co żyto będziesz siał, jak cena jest niska. Dojechaliśmy już na pole. Za nami sznur samochodów. A może i nie taki sznur, 15 aut. No pada, cholera, trochę pada. No ale nie będziemy się tutaj zastanawiać, no jedziemy z rozsiewaniem. Chociaż nie, no teraz to w sumie praktycznie nie pada. Więc no, nie ma tragedii, na polu błota nie ma. Nie jest wilgotno, ale błota nie ma. Także możemy jechać śmiało. Idę, otworzę tylko rozsiewacz na założoną dawkę i wracamy do pytań. Na tamtym polu jednak nie dało się za bardzo nagrać.
Bo było to pole po aplikatorze jeszcze na jesieni, więc dosyć nierówno, a 700 nie jest dużym ciągnikiem na tych nierównościach mocno trzęsło, więc zrezygnowałem. Przejeżdżam teraz na drugie, tam powinno być równiej. I wracając do tych wszystkich, słuchajcie, pytań, jakie odmiany kukurydzy siejesz, no to tam jeszcze o tym film będzie, na razie nie będę za dużo o tym mówił, ale top 3 najlepsze odmiany u Ciebie. Ciężko stwierdzić takie top 3 najlepsze. Na razie najlepszą gdzieś tak pokazuje z najlepszej się strony Farmerfi, a dalej są takie odmiany jak Amavit, Farmodena, Kalo. No i tam dalej są takie gdzieś tam, gdzie się testuje. No, jeśli się sprawdzi Katmandu, to na przyszły sezon jeszcze więcej będziemy mieli, bo w tym bloku mamy na 15. A w zeszłym roku bardzo fajnie plonował. No zobaczymy. Tak, to tak naprawdę ciężko stwierdzić takie top 3. Kogo chciałbyś odwiedzić z youtuberów rolniczych i kogo oglądasz? Myślę, że już takie pytanie było nie raz. A kogo bym chciał odwiedzić? Ja wiem. Może zacznijmy od tego, kogo oglądam. Oglądam często Kulę, czasami Grześka Bardowskiego, czasami Szoka. No i może czasami... Nie, no i to tak jakby taka trójka. I w sumie gdzieś tam każdego jakby miał okazję, <laughs> to bym odwiedził może. Aczkolwiek już nie pcham się do tego, żeby kogoś odwiedzać. Każdy ma swoje życie prywatne, a YouTube to jest tylko hobby i z życiem prywatnym raczej tego nie należy mieszać. Przynajmniej ja tak mam w swoim przypadku. I myślę, że tak większość ma jednak, że życie prywatne woli zostawić na boku, w cieniu, a na YouTubie pokazywać tylko to, co robi na co dzień w swojej pracy, czyli w gospodarstwie rolnym. Odważysz się całość kukurydzy zasiać w ST, czyli strip-tillu, czy część tak, a część w tradycyjnej bezorce? Prawdopodobnie 99% będziemy mieli obsiane w strip-tillu. Nie ma co tu tak naprawdę się czego obawiać, że znowu zaczęło padać, no było już fajnie się rozpogodziło. Ech, nie ma się czego tutaj obawiać.
Więc jak najbardziej tak, wszystko pójdzie w strip-tillu i powinno być bardzo, bardzo dobrze. Na pewno będą to oszczędności w postaci czasu i nawozu. Już jeden zabieg odchodzi od tego wszystkiego jakby agrotechniczny, jakim jest głębokie spulchnianie, mieszanie gleby. Wrzucimy sobie ścieżkę, żeby nam sam sobie jechał. Będę wtedy mógł dobrze dla was nagrywać. O, widzicie, tutaj też jest po aplikatorze, ale wydaje mi się, że tu jest równiej. Jeżeli nie, <laughs> to trochę poskaczemy. Najwyżej zaraz zmniejszę prędkość, bo też no dzisiaj się nie musimy śpieszyć w niczym. Jak oceniasz siewnik Gaspardo? Siewnik Gaspardo jak najbardziej na plus. Wydaje mi się, że jest to jedna z firm, która przy tych siewnikach kukurydzianych utrzymuje dobry stosunek ceny do jakości. No i tak jak dla nas na przykład na 200 hektarów kukurydzy jest to w zupełności wystarczające, gdy nie jeździmy na usługi. Wiadomo, gdyby tych usług było, nie wiem, 400 hektarów rocznie, 500 hektarów rocznie, no to byśmy pewnie wtedy szli coś, co by pozwoliło nam jeszcze zwiększyć wydajność tego siewu. Natomiast jeśli chodzi, tak jak mówię, o te 200 naszych hektarów, no to nie ma co się z tym wszystkim śpieszyć, tak? Wyprzedałeś całą kukurydzę, czy czekasz na lepszą cenę? Sprzedaliśmy, ja wiem, 1/3 kukurydzy, czyli mniejszą część. I to tak po prostu w celu gdzieś tam tych zapewnienia kasy na te nabytki, które gdzieś tam były, na bieżące wydatki, no wiecie, na nawozy, na materiał siewny kukurydzy, więc jakby na to wszystko mamy, na to wszystko jesteśmy gotowi. A teraz no tak naprawdę czekamy, trzymamy to wszystko, zobaczymy, jakie będą ceny. Miejmy nadzieję, że to jeszcze trochę się odbije. No, w ostatnim tygodniu gdzieś tam 15 euro w górę poszło. Jednak po tych spadkach, ale nie widać, żeby ktoś za bardzo chciał podnosić ceny. Od tego jak poszło 15 w górę, to już 5 spadło, więc no nie wygląda to kolorowo. Byłem pełen optymizmu, że to pójdzie w górę, ale tego optymizmu jest we mnie coraz, coraz mniej. Czy są w planie, a jeśli tak, to kiedy jakieś testy ładowarek? Jakie marki oprócz testowanego Bobcata są w planach? Kramer bądź Merlo jest brany pod uwagę. Tak jak wspominałem jeszcze przed chwileczką, Ładowarka, no to taki nabytek, taka inwestycja, która jest w planie, ale gdzieś tam na razie odłożona jest, ze względu na te ceny też. No i na razie ten Bobcat był w testach. Gdzieś tam zostało mi powiedziane, że przyjedzie jedna ładowarka w kolorze, może nie kolorze to nie będę mówił, ale związana z Fendtem, ale nie Fendtem. Po prostu to się chyba gdzieś tam łączy z dealerstwem. Albo może gadam głupoty. No i to by było na razie na tyle z tymi testami. Gdzieś Manitou też mieliśmy możliwość, miałem się odzywać, jeżeli byśmy mieli co robić tą ładowarką, ale nie będę na razie się narzucał, bo po prostu no, na razie jesteśmy w takim punkcie z tymi testami, z tym zakupem, że nie będziemy testować, bo nie jesteśmy pewni, co tak naprawdę czas przyniesie. No trzęsie bardzo, bardzo fajnie. <laughs> Dobra, teraz wyjedziemy na prosto i powinno być lepiej. No tutaj już widzę, że te chmury znikają, ale wcześniej też już zniknęły, a później znowu się pojawiły. No niestety takie uroki, a wiosna będzie prawdopodobnie mokra. A jeśli chodzi jeszcze o Merlo i Kramera, no to na razie nic z tego nie braliśmy pod uwagę. Merlo słyszeliśmy, że tak jakby z takiej wiadomości z pierwszej ręki, że strasznie awaryjne, więc jakoś tak trochę to nas odstraszyło, nie? <laughs> Ale trzęsie. Gdybyśmy jechali 800, to by było dużo, dużo przyjemniej na pewno. Ile sztuk trzody aktualnie utrzymujecie i czy mieliście kiedyś bydło? Tak, kiedyś mieliśmy bydło, ja tego nie pamiętam, ale tato kiedyś miał bydło. I po prostu zapadła taka decyzja, że no, wiecie jak to kiedyś było, było bydło, były kury, była trzoda i po prostu musiała zapaść decyzja, co robimy. Albo trzoda, albo bydło. No i tak wyszło, że zdecydował się tato na trzodę. Dzięki Bogu, bo dzisiaj jeśli byśmy mieli, ale tu grzęźnie na mokrym. Dzisiaj żebyśmy mieli bydło, no to pewnie by była to duża hodowla, strasznie pracochłonna. A tak przy trzodzie nie ma aż tyle roboty. Można powiedzieć, że jesteśmy dosyć luźnymi rolnikami. Może nie tak jak zbożowcy, ale luźnymi. Jak typowi zbożowcy. A co do trzody, ile sztuk obecnie mamy, no to jest to około 2000 sztuk łącznie z maciorami, z lochami.
Jakie kolejne plany na modernizację maszyn, budynków, trzody? To podobne pytanie było. Co do trzody, nic na razie nie idziemy w tym kierunku, żeby zwiększać hodowlę. To, co mamy, jest ok. Maszyny to tak jak mówiłem, modernizacja. Budynki, znaczy tak jak mówiłem, to te trzy, co teraz będziemy chcieli zrobić, a reszta nie ma jakoś żadnych planach. Maszyny to, o tak jak mówiłem, ładowarka, kombajn i tam jakieś takie, może głębosz, może brona mulczowa, coś takiego. No i ten aplikator, w sumie o nim wcześniej nie wspomniałem. To ile wyniosła ta przeróbka? To jest pytanie odnośnie striptilla. I to jest bardzo dobre pytanie i już spieszę z odpowiedzią. Znowu jesteśmy na poprzeczniaku. Dlatego tak trzęsie. Masakra. Powiem tak. Siewnik sprzedaliśmy troszeczkę drożej niż go kupiliśmy. Wartość pieniądza spadła, pamiętać trzeba o tym. Więc no pewnie troszkę straciliśmy na nim. Ale sama przeróbka, to wszystko, co wymagało dołożenia do rabę, żeby to był strip-till, to kosztowało nas, myślę, że około 40 paru tysięcy złotych. Głównym oczywiście kosztem tutaj były te sekcje. Tak jak mówiłem później w vlogach, że z przebiegu czasu była to może zła decyzja, bo zrobilibyśmy to może nawet lepiej sami, ale jak już była ta podjęta decyzja, to już czasu nie cofniemy, więc tyle wyniosła nas przeróbka. Sam siewnik to niecałe, tak jak już wspominałem, chyba 100 tysięcy, więc powiem tak, zostało nam jeszcze z Horscha w tym całym biznesie, więc jesteśmy zadowoleni, mamy dwie maszyny w jednym i jeszcze nam zostaje z tego, jak sprzedaliśmy właśnie Horscha. I to w sumie by było na tyle, jeśli chodzi o pytania. Tak jak mówiłem, no teraz, tym razem tych pytań mniej jest, ale niech ktoś nie mówi, że mało ciekawe były pytania i w ogóle, bo jeszcze w ten weekend będę chciał zrobić, no może w ten weekend to nie, ale w najbliższym czasie zrobimy sobie Q&A takiego, na takim live'ie i tam będziecie mogli zadawać oczywiście pytania, na które odpowiem. I tak jak zwykle live'a nie zapiszę, więc zapowiem go tego dnia jeszcze, którego będzie ten live, żebyście mogli wiedzieć o tym, ale nie zapiszę, więc bądźcie czujni.